Witam Was serdecznie na moim kanale. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie bieżnia elektryczna Thunder TS-815. Zapraszam Was do krótkiej prezentacji. Ekran z odczytem podstawowych funkcji, czas, dystans, kalorie, puls. Wejście USB jack, głośniki, pomiar pulsu, sensory dotykowe, dodatkowa regulacja prędkości w rączce, miejsce na bidon, brak półki na telefon, tablet, moc silnika stała 3 konie mechaniczne, prędkość minimalna 0,8 km na godzinę, maksymalna 17 km na godzinę. Długość pasa 113 cm, szerokość 41 cm, trzystopniowa manualna regulacja kąta nachylenia pasa biegowego do 15%, kółka transportowe, waga urządzenia 52 kg, maksymalna waga użytkownika 140 kg. Długość u podstawy 150 cm, szerokość 68 cm, wysokość 123 cm. Po złożeniu długość zmniejsza się do 93 cm, natomiast wysokość zwiększa do 131 cm. Plus, że sam blat, który podnosimy, jest lekki i spokojnie nawet słabsze, starsze osoby bez problemu powinny sobie poradzić. Sprawdźmy teraz odgłosy, jakie wydobywają się podczas treningu. Standardowo miernik ustawiony 60 cm od bieżni, aparat z wypiętym mikrofonem krawatowym 100 cm. Ja wchodzę i będę Was informował, jaka jest aktualnie prędkość. 3 km na godzinę. 7 km na godzinę. 11 km na godzinę. 17 km na godzinę. Przejdźmy do najważniejszej części testu, czyli prezentacji, jak osoba o moim wzroście 187 cm i wadze 100 kg będzie wyglądała na maszynie. Ostatnio dostałem, słuchajcie, komentarz, że dość mocno gestykuluję jak jakiś polityk, będę starał się tego unikać. Montaż nie sprawił żadnego problemu, wszystkie elementy do siebie bardzo dobrze pasowały. Najlepiej, jeżeli w dwie osoby wyjmiecie maszynę z kartonu tak, żeby go nie zniszczyć, ułatwi Wam to Ewentualny zwrot, jeżeli sprzęt Wam się w jakimś stopniu nie spodoba. Konsola czytelna, miejsce na wodę. No tutaj tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Bym powiedział, że wygląda całkiem przyzwoicie. Te przyciski, one są podobne jak w Yorku X520, dość małe, także jeżeli będziecie gdzieś tam rozpędzeni w treningu, to może ciężko być trafić, nie wiem, w odpowiednią prędkość, nie wiem, żeby zjechać z trójki na jedenastkę albo z jedenastki na trójkę. Mamy tutaj start, stop. W lewej rączce, w prawej możemy sobie tą prędkość jeszcze manualnie regulować, także głośniki są, nie sprawdzałem, bo wszystkie głośniki w bieżniach działają po prostu beznadziejnie. Pozycja. Tutaj mamy blaszki do pomiaru pulsu, ja spróbuję za nie tutaj złapać, także no troszkę mi ta sylwetka leci do przodu, garbie się, ale nie ma tragedii. Także im osoba będzie niższa, będzie czuła się też dużo bardziej komfortowo. Pas, szerokość, długość. Ostatnio testuję bardzo dużo tych mniejszych bieżni budżetowych. Ja się do tego naprawdę przyzwyczaiłem w domu. Postawiłem sobie Thundera 8233 bodajże i naprawdę sprawdza się, nie mam tam do czego się przyczepić i ta szerokość tak? Nie, szerokość tak, długość w zupełności mi wystarcza do chodzenia i nawet żeby sobie tam jakiś delikatny truchcik wykonać. Blat. Bym powiedział, że jest taki bardziej miękki niż twardy. Ja spróbuję jeszcze to przyspieszyć, tak żebyście zobaczyli na dziewiątkę może, bo tutaj zastosowane są takie inne systemy, takie sprężynki. Za chwilkę zbliżę kamerę, żebyście to zobaczyli. Standardowo to są takie gumy, a tutaj sprężyny w połączeniu z takimi, nie wiem, plastikowymi wstawkami. Także czuć, słuchajcie, tą miękkość. Także dla wielu może to być plus, dla innych minus. Ja ogólnie lubię biegać na bieżniach twardych. No i tak jak podczas samego treningu, nic się nie przycina na tych mniejszych prędkościach. Ja zwiększę teraz na 11. I teraz musimy już manualnie sobie zwiększyć do, słuchajcie, do 14. Dalej nic się nie przycina. Czuję, że już but mi ucieka poza jakby tylną krawędź pasa, także muszę uważać. Ale słuchajcie, zwiększę to jeszcze do 17. No i daję radę.
Pracuje to wszystko płynnie, nie ma też jakichś takich mocnych uderzeń stopy o blat. Jedyne co, no to trzeba uważać przy tych dużo większych prędkościach, żeby nie zsunąć się z bieżni, bo już czułem, że tam palcami o tą tylną rolkę zahaczam, także centymetry i byłaby chyba tragedia, leżałbym gdzieś tam pewnie pod drzwiami. Nie ma się za bardzo, słuchajcie, do czego przyczepić. Bieżnia budżetowa. Za chwilkę będzie takie pełniejsze podsumowanie.
Nowa bieżnia na dzień dzisiejszy kosztuje 1599 zł. Uważam, że jakość wykonania i wyposażenie jak na tą cenę przyzwoite, przeznaczona do chodzenia i amatorskiego biegania, raczej dla niższych osób, które będą czuły się na maszynie dużo bardziej komfortowo. Maksymalna waga, jaką podaje producent, 140 kg, troszkę przesadzona, do 100 kg. Moim zdaniem to jest bezpieczny maksymalny udźwig modelu TS-815. Z ciekawostek podpowiem, że bliźniaczym modelem jest UrboGym V520.
Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.